Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans. W tym materiale poruszymy sobie zagadnienie dotyczące CWL. Z racji tego, że akurat skończyło się aktualne CWL trwające we wrześniu, jak pewnie zresztą widzicie akurat po załączonym obrazku w moim przypadku mojego klanu, warto sobie poświęcić chwilę właśnie na przeanalizowanie tego. Dlaczego? Z racji, że dosyć uważnie śledzę polskie social media clashowe, zauważyłem jeden dość duży moim zdaniem problem, a mianowicie często duża ilość graczy, wielu z Was, ma problem z określeniem, w jakiej lidze CWL powinno znajdować się ich konto. Dlatego sobie dzisiaj poświęcimy właśnie chwilę na to, żeby sobie przeanalizować i spróbować znaleźć, moim zdaniem, najlepsze możliwe ligi dla danego poziomu TH. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania i lecimy z tematem. Jeszcze zanim zaczniemy, taka mała przypominajka dla wszystkich nowych widzów. Jeżeli nie wiecie jeszcze jakimś cudem, co to jest CWL, czyli Clan War League, to odsyłam Was po prostu do materiału, który teraz wyświetli Wam się w karcie w prawym górnym rogu, gdzie cały ten temat omawiałem, ponieważ nie będę tracił czasu na to, żeby na nowo przypominać zasady działania tego eventu. Natomiast dla wszystkich tych, którzy już wiedzą, przejdziemy po prostu do samego sedna. Postaram się w miarę dość szybko i łatwo powiedzieć co i jak. I teraz tak, na czym w ogóle będziemy bazować? Skąd wiedzieć, jak możemy dobrać dosyć dobrą, czy tam prawidłową, powiedzmy, ligę dla naszego TH? Przede wszystkim będę się posiłkował danymi użytkownika Robot Chicken z Reddita. Link do całego tematu, jak i jego danych zostawię w opisie, na podstawie których, po przeanalizowaniu których w zasadzie w tym materiale będziemy w stanie sobie właśnie odpowiedzieć, jaką ligę możemy sobie wybrać. Zaczniemy oczywiście od ligi, a w zasadzie ustawienia 15 versus 15, ponieważ jest ono najpopularniejsze, jeżeli chodzi o wybór po prostu pod kątem grania CWL-ek. I ja wkleję Wam tabelkę w formie takiej graficznej, która teraz powinna Wam się pokazać na ekranie, dzięki której sami też możecie sobie przeanalizować razem ze mną te wyniki.
i możemy sobie wysnuć pewne wnioski. Oczywiście też zostawię linki do tabelek w wersji, można powiedzieć, cyfrowej, gdzie będzie dokładnie w sposób niegraficzny, lecz właśnie cyferkami opisane konkretnie, jaka jest średnia przeciętna danego TH wypadającego w danej lidze. Co możemy zauważyć po tej właśnie grafice przedstawiającej średnią ilość danych TH właśnie w wojnach 15 na 15, to to, że bardzo duży odsetek, już w zasadzie takim granicznym progiem lig dla tych najwyższych TH, czyli właśnie TH16, jest powiedzmy ten Master 1. Nawet można się też pokusić o Master 2. Natomiast od Mastera 1 wzwyż przez cały czempion, jak widzicie, no nie ma w zasadzie co szukać miejsca dla niższych TH poza TH16, więc tu temat, można powiedzieć, bardzo szybko idzie wyczerpać. Co natomiast z niższymi TH? No te wiadomo, im niżej, tym mają łatwiej. Można powiedzieć podobnie jak w przypadku zwykłej farmy, tak, i farmienia surowców. Im niżej jesteśmy w niższej lidze, tym jest o wiele słabszych TH, gdzie możemy mieć po prostu relatywnie łatwiej. Dla takiej średniej, przeciętnej, można powiedzieć, w Polsce, czyli graczy z TH w okolicach 12-13, dobrą po prostu ligą do tego, żeby się w cudzysłowie zahaczyć, są wszelakiego rodzaju goldy bądź krystale. Musimy też mieć na uwadze to, że poza tym, że my się rozwijamy, rozwijają się też wszyscy dookoła. Co za tym idzie, po prostu każdy taki kolejny jakby miesiąc, tak, czy każde kolejne nowe TH wypuszczane w świat przez Supercell, no powoduje to, że jednak te wcześniejsze TH, które były uznawane za wysokie, tak właśnie 13 czy 14, no na dzień dzisiejszy już troszeczkę w tej hierarchii spadają. Co za tym idzie, no bardzo dużo właśnie polskich graczy, w nawiązaniu do tego, co mówiłem na wstępie, przeszacowuje swoje możliwości czy umiejętności i po prostu porywają się czasami z motyką na słońce. Wiele takich ogłoszeń widzę, gdzie ludzie szukają klanu, typowo na przykład na CWL i mają dość niskie TH, a chcą być w bardzo wysokiej lidze. I ja to z jednej strony rozumiem, no bo każdy chce jakby zarobić jak największą ilość medali, bo o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, tylko że z drugiej strony, biorąc pod uwagę fakt, jak dużo teraz jest wysokich TH, jak łatwo się w zasadzie teraz rozwija do wysokich poziomów TH, czyli tak od TH14 do TH16, no to te niższe właśnie TH, ta średnia powiedzmy polska, czyli TH12, 13, no to jednak nie ma czego szukać w tych właśnie wyższych partiach, w tych wyższych ligach, czyli powiedzmy ligi Krystal, ligi Master, ewentualnie jeżeli Krystal, no to już ten najniższy Krystal 3, zresztą to widać po wykresie, tak?
Na przykładzie właśnie Krystala trójki, TH12 średnio występujące w tej lidze to jest aż albo tylko 3 sztuki na 15, tak? Średnia bardzo niska. Dlatego takie konta właśnie TH12 czy TH13 nawet szukałbym swojego miejsca w goldzie, bo czasami też pamiętajcie, i też o tym mówiłem właśnie w materiale wyjaśniającym CWL-kę, bądź w materiale wyjaśniającym, dlaczego nie warto czasami awansować. Tutaj też karta pojawi się w prawym górnym rogu. Chodzi po prostu o łatwość w zdobywaniu gwiazdek, no bo czasami nie warto być w wyższej lidze i się trochę męczyć, jeżeli chodzi o atakowanie przeciwnika, o palenie tych wiosek i mieć właśnie trudność z nabiciem tych 8 gwiazdek, tak jakże wymaganych i pożądanych, do tego, żeby zgarnąć pełną pulę, pod kątem właśnie tej skali trudności i zdobycia tychże medali. Lepiej spaść po prostu czasami niżej, spaść, po prostu poszukać słabszego nawet klanu w tej niższej lidze i tam po prostu no, być potencjalnie jednym z lepszych, jak nie najlepszym pod kątem danego po prostu poziomu TH. Tam sobie nabijać to z łatwością, nawet może liczyć na jakiś dodatkowy bonus i mieć pewność tego, że to po prostu zrobimy, nie będziemy się męczyć, tak? A o to też przecież w tym wszystkim chodzi, o tą łatwość zdobycia. Nie czasami ilość, a właśnie jakość też będzie decydowała o tym, że będzie nam lepiej. Sumarycznie, czysto matematycznie jesteśmy w stanie wtedy na tym zarobić więcej, bo lepiej w niższej lidze zdobyć mniej medali, troszeczkę, ale naciągnąć to bonusem i z pierwszego miejsca na przykład sobie awansować, tak, zająć pierwsze miejsce w takim klanie, niżeli być w wyższej lidze, ale zająć miejsce powiedzmy, nie wiem, szóste albo co gorsza miejsce siódme, ósme spadkowe i nie dostać bonusu i zarobić w zasadzie mniej medali, tak, bo się jeszcze będziemy męczyć z tym nabiciem. Podobna sytuacja jest w zasadzie w ligach także 30 na 30, do czego przejdziemy sobie właśnie teraz. Jak sami widzicie po tej tabelce, ja też posiłkuję się tymi tabelkami, więc wybaczcie, że czasami sobie spojrzę po prostu w innym kierunku. Tutaj sytuacja jest podobna. Oczywiście tutaj też warto zaznaczyć, żeby od razu dopowiedzieć, żeby też nie było niejasności. Wariant 30 na 30 rozgrywany na CWL można rozgrywać tylko do Mastera jedynki. Liga Champion jest zarezerwowana tylko dla 15 na 15. Nie można po prostu na 30 graczy rozegrać sobie Championa, żeby to było jasne. Natomiast jeżeli chodzi o rozkład sił, jest w zasadzie, nie chcę powiedzieć, że identyczny, ale bardzo podobny. Kiedyś oczywiście było łatwiej, więcej potencjalnie graczy z niższymi TH znalazło się w wyższej lidze, no bo relatywnie więcej graczy bierze przecież udział w CWL. Natomiast, no, tak jak mówiłem wcześniej, przez to, że obecnie łatwo jest dojść do wysokiego TH, bo ten rozwój no, jest szybszy, jest łatwiejszy, sami zresztą pewnie odczuliście to po ostatnich update'ach, no to oczywiście ta tolerancja, powiedzmy, graczy, ten przedział TH, on też się troszeczkę bardziej zacieśnia pod kątem właśnie tych wyższych TH. Więc siłą rzeczy tak naprawdę zestawiając to jeden do jednego, ja sobie też to zestawiłem w tej wersji powiedzmy cyfrowej tych tabelek, no to wychodzi w zasadzie 1 do 1, tak? Naprawdę bardzo rzadko są jakieś odchyły, gdzie można się załapać na 30 na 30, a nie moglibyśmy się załapać na 15 na 15. Dlatego tak naprawdę no sami widzicie, jak jest ciężko. Oczywiście im wyżej, tym ciężej relatywnie, ale to też wszystko zależy od no, naszych umiejętności głównie, tak, bo jak wiadomo, nie siła, lecz technika zrobi z ciebie zawodnika, jak to się mówi fajnie. Natomiast co jeszcze ja mogę dodać od siebie, żeby też nie przedłużać? Naprawdę mierzmy swoje siły na zamiary. Jeżeli nie umiemy palić na 100% naszych odpowiedników, jeżeli chodzi o przeciwne TH, tak, o przeciwników, czyli jako na przykład, nie wiem, TH12 nie jesteśmy w stanie spalić TH12 jako trzynastki, trzynastki i tak dalej, i tak dalej, no to nie ma po prostu czasami sensu pchać się trochę wyżej, lepiej właśnie sobie zostać niżej, brać sobie przykład z tych tabelek. Ja też oczywiście przygotowałem taką podsumowującą tabelkę do wrzucenia, właśnie żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Ja sobie ją teraz spróbuję na szybko jeszcze odnaleźć, tak żeby Wam fajnie powiedzieć. O, i teraz tak, w przypadku 15 na 15 CWL-ki, co ja proponuję, jak ja to w ogóle widzę. Tutaj wjeżdża Wam oczywiście teraz moja grafika. I jeżeli chodzi o te najniższe ligi, bo zaczniemy sobie od tych najniższych, no to myślę, że tutaj nie ma za wiele co do gadania. Liga brąz, no to wiadomo, startujemy od TH3. Podejrzewam, że bardzo rzadko ktoś z Was gra w brązie. Natomiast jeżeli chodzi o najwyższe TH, no to wiadomo, że tutaj można też do TH16. Nie będę podawał górnego przedziału, no bo są też zraszowane konta, które po prostu ktoś chce włożyć na przykład do takiej ligi, żeby pomóc awansować szybciej, też przy okazji zrobić jakieś medale, zrobić po prostu przewagę. To jest logiczne. Dla takich kont zaczynających zabawę w większą ilość eventów, czyli od TH6, gdzie nam dochodzi Clan Games, Clan Capital, szukałbym po prostu League Silver. Oczywiście im niżej, tym łatwiej, no bo większa pula słabszych graczy, słabszych kont. Natomiast po prostu Liga Silver zarezerwowana powiedzmy jest od tego poziomu TH6. To jest taki najniższy poziom, który bym radził mieć, żeby móc jakkolwiek coś powalczyć, czy coś po prostu znaczyć w danej lidze. Jeżeli chodzi o Ligę Gold, no to tutaj już bym szukał od TH9. Wcześniej, sam pamiętam te czasy, jeszcze parę miesięcy temu można nawet było zaczynać od TH7. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, no po prostu z racji tego, że to wszystko idzie do przodu, są nowe poziomy TH, gracze idą w górę, bo się rozwijają, no to to wszystko, ten minimalny powiedzmy próg, on też się podnosi z czasem. Jeżeli chodzi o Ligę Crystal, no to tak jak właśnie mówiłem, ta średnia polska, czyli TH12, TH13, tu od TH12 w Krystalu można już sobie na spokojnie pograć, ale tak jak mówię, no im wyższy ten krystal, to relatywnie wiadomo, wypadałoby już mieć albo wymaksowane konto, albo po prostu jakieś wczesne TH13, czy TH nawet może i 14. A z kolei nawiązując do TH14, to sami widzicie, że tu już Master jest jak najbardziej odpowiednią ligą, czy taką ligą, w której większość, oczywiście dobrze atakujących TH14 powinna sobie poradzić. No i standardowo Champion zarezerwowany tylko i wyłącznie dla TH16, gdzie tak naprawdę większość, patrząc przez pryzmat polskich klanów, polskiej topki TH16, nawet już, nie chcę powiedzieć, że ugrzęzła, ale już jest jakby dostępna w lidze Master 2. Bardzo dużo jest klanów w topce polskiej, gdzie właśnie jest pełen skład szesnastek, a oni są w połowie, można powiedzieć, Mastera. Więc już tutaj tak naprawdę zaczyna się robić problem, a co dopiero w takim czempionie, nie? Natomiast teraz przejdziemy sobie do grafiki 30 na 30 i jak sami widzicie tutaj, to co mówiłem też wcześniej jest w zasadzie 1 do 1, oczywiście z wyłączeniem czempiona, no bo ta liga jest niedostępna dla tego wariantu. Natomiast no to, co się potwierdza, no to to, że właśnie przez ten rozwój, przez te update'y, nawet przy zwiększonej ilości graczy na CWL, mamy zachowane te same proporcje, czyli ten sam próg wejścia dla danego TH dla danej ligi. Oczywiście są od tego wyjątki, tak, no bo liga lidze nierówna. Pamiętajcie też, że można czasami trafić na o wiele, być w niższej lidze i trafić na o wiele mocniejszego przeciwnika, no bo jednak dobiera nam przeciwników po lidze, a nie po ich poziomach TH, co jest ważne, tak? No bo sami pewnie zauważyliście, że czasami te losowania są nie fair, no ale tutaj niestety nic już na to nie poradzimy. Każdy sobie może, powiedzmy, nie wiem, kogoś wynająć do pomocy, czy poprosić o pomoc jakieś lepsze TH, Więc no każdy z tego też chce korzystać, żeby czasami jak najszybciej po prostu wejść na te wyższe rewiry CWL, wyższe ligi, zarobić więcej medali, no i sobie po prostu ułatwić zadanie, tak, ułatwić rozgrywkę, no jakby nie patrzeć, o to w tym wszystkim chodzi, no więc no tutaj nie możemy ich za to, nie wiem, winić czy karać. Przede wszystkim zawsze warto zwrócić uwagę na siebie, ja to też wiele razy powtarzam, lepiej skupić właśnie uwagę na sobie, poćwiczyć sobie, stać się lepszym atakującym, wymaksować wioskę, wymaksować, nie wiem, equipmenty, parkę, wszystko co tam możemy tylko i wtedy takim mega przygotowanym, napakowanym, można powiedzieć, niczym koks, wbić się w to CWL i no po prostu zamiatać, tak, rozdawać tam karty, a nie tylko zbierać baty i modlić się, żeby jakimś cudem po prostu coś tam wygrać i uszczknąć z tego tortu dla siebie, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Tyle mojego tak naprawdę słowa. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, to śmiało możecie pisać w komentarzach. Mogło się zdarzyć tak, że o czymś zapomniałem. Jakby nie patrzeć, też mówię troszeczkę z głowy, bez jakiegoś nakreślonego scenariusza, więc jakiś temat mógł mi uciec. Aczkolwiek myślę, że chyba powiedziałem o wszystkim, o tym, co chciałem i co jest ważne. Powinniście teraz być lepiej zorientowani, mam nadzieję, w tym temacie. No i też ku takiej przestrodze na przyszłość, no mam nadzieję, że faktycznie weźmiecie sobie tą radę do serca i nie będziecie szukać klanów w przyszłości tylko i wyłącznie przez pryzmat ligi pod kątem potencjalnych zarobków, ale przede wszystkim pod kątem tego, żeby też samemu się sprawdzić, no bo jeżeli będziecie za słabi, też pamiętajcie, no to wtedy w takim klanie się będziecie męczyć, taki klan nie będzie chciał was wziąć pod uwagę, więc czasami to po prostu nie ma sensu, lepiej zacząć od niższego poziomu, tam się fajnie wykazać, tam się fajnie pokazać, bo dzięki temu naprawdę można czasami zarobić relatywnie więcej niż by się zdawało. Tyle ode mnie, ja się z Wami żegnam, dzięki wielkie jeszcze raz za poświęconą uwagę i za obejrzenie tego materiału. Jeżeli oczywiście się podobało, łapka, komentarz, sub, mile widziane. Zapraszam też na Discorda, link jest w opisie, tam można mnie złapać, można ze mną pogadać, można się czegoś dopytać, czy też dowiedzieć. Wszystkie linki dotyczące właśnie tego materiału, takie niezbędne, wrzucam oczywiście w opis. Jeżeli ktoś będzie chciał dla siebie jakąś taką grafikę właśnie z danymi, to może do mnie napisać, zgłosić się najszybciej przez Discorda, to też mu mogę podesłać, żeby gdzieś tam sobie miał w zapasie na przyszłość jako podgląd. I tyle, do zobaczenia w następnych materiałach. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.